Witam wszystkich w niedzielny poranek. W dzisiejszym kazaniu słyszeliście o tym, jak Izak poświęcił swojego syna na ofiarę. I chcę Państwu powiedzieć o tym, że Jezus tak samo został poświęcony na ofiarę za grzechy ludzi. Każdy w tym kraju wie, że Jezus umarł na krzyżu. Każdy wie, że Jezus zmartwychwstał. Ale co dalej? Co rok świętujemy Wielkanoc. Ale czy Chrystus nie umarł raz? Czy to było za słabe? Przyjaciele, chcę wam dzisiaj powiedzieć, że informacja nic nie zmienia w życiu człowieka. Informacja o tym, że wiemy, że było coś takiego jak śmierć i zmartwychwstanie Jezusa, że nawet o tym wspominamy. Nazywam się Anita Rochniak i mimo tego, że od zawsze wiedziałam o Jezusie, prawdziwie Go nie znałam. Poznałam Go dopiero 6 lat temu i chcę wam powiedzieć, że najważniejsze, to co może was spotkać w tym życiu, to spotkanie z Jezusem. I to, że człowiek, aby przystąpić do Jezusa, musi narodzić się na nowo. Ja, jako człowiek religijny, myślałam, że kiedy będę wykonywała wszystkie zakazy, nakazy, wszystkie przykazania, będę pobożną katoliczką, to kiedy kiedyś stanę przed obliczem Boga, to Bóg położy na szali moje dobre i złe uczynki. I kiedy będzie więcej tych dobrych, to On powie: okej, Anita, byłaś dobrym człowiekiem, więc jesteś zbawiona. Ale jakże się myliłam. Jakże byłam bardzo zaskoczona, kiedy moja teoria była nieprawdziwa. Wiecie dlaczego? Bo zdałam sobie sprawę w końcu z tego, że ja prawdziwie nie znam Jezusa. Nic realnie nie zmieniało się w moim życiu. Dalej się czułam odległa. Dalej się czułam odrzucona od Boga. I 6 lat temu zrobiłam najważniejszy krok swojego życia. Szczerze zawołałam do Jezusa jako do osoby i powiedziałam: jeśli jesteś, to przyjdź i zmień moje życie, bo chciałabym Cię poznać, ale to, co robię, to, co robię dla Ciebie, wydaje mi się za słabe, bo ja ciągle upadam, jestem grzesznym człowiekiem. I wtedy, kochani, Duch Święty przekona mnie o tym, że moje uczynki nie są nic warte, że to, co wszystko robiłam, Że to, że wykonywałam przykazania, cała moja uczynkowość to nic w oczach Boga. I właśnie to chodziło o ten krzyż. Jezus umarł za wszystkie moje grzechy. Raz. 6 lat temu przyjęłam to. Więc jeżeli Jezus umarł za moje grzechy i ja to przyjęłam, to już jestem oczyszczona. Ludzie depczą po ofiarze Jezusa. Bóg zapyta się ciebie, co zrobiłeś z Jego ofiarą. Jezus umarł raz za grzechy ludzkości, abyś został dziś usprawiedliwiony. Wystarczy to przyjąć. Nic nie zmieni się w twoim życiu, kiedy będziesz wspominał o krzyżu. Nic nie będzie się zmieniało, kiedy będziesz świętował Wielkanoc. Ale dziś przyjmij prawdziwie ofiarę Jezusa Chrystusa, bo to, co cię oddziela od Boga, to grzech. Ale Jezus umarł za twoje grzechy. Wystarczy to przyjąć. Wystarczy zawołać do Jezusa. To odmieni twoje życie. To odmieni twoje życie. Realne spotkanie z Jezusem. On jest prawdziwy. On jest mocą, ale nie ma mocy w religii. Widzisz? Jesteś w tym budynku, nic się nie zmienia. Ja też tak miałam, ale kiedy zawołałam do Jezusa i pojednałam się z Nim, moje życie uległo zmianie. Zamieszka we mnie Święty Duch i wiem, że jestem zbawionym człowiekiem. Wiem, że po śmierci idę do nieba i nie dlatego, że zasłużyłam sobie, ale dlatego, że przyjęłam zastępczą ofiarę Jezusa, która dokonała się za mnie.
Możesz przejść dalej?
Zawołaj dziś do Jezusa.
Chora kobieto, przestań, musisz krzyczeć i do rzeczy, non stop.
Zawołaj dziś do Jezusa. W imieniu Jezusa ja teraz pieczętuję każde słowo, które zostało wypowiedziane na tym miejscu, Ojcze.
Co tu chodzi? No, nie poucza.
Ja modlę się, ja docieram teraz do ludzkich serc. Ja mówię, że oni będą się zastanawiali nad tym, co usłyszeli, Ojcze.
Pan pomagać.
Ja w imieniu Jezusa przeklinam wszelką religię na tym miejscu.
Proszę się chore.
Ja mówię, że ludzie będą się zastanawiać i nie będą przyjmować praktyki, nie będą przyjmować teorii, ale będą Ciebie chcieli poznać.
Chorą jesteś kobietą, nie rozumiem, ale widzę po ścianie, o.
W imieniu Jezusa.
Chora kobieta.
Amen.
Tu nie ma przedszkolaków, proszę.